Gość Radia Eska Beskidy.
Dorota Ankudowicz, jestem bielszczanką.
I autorką wystawy fotografii z planu filmowego Jego oczami. Mówię to wszystko, czytając plakat, który wisi na karczmie, w której to spotkałyśmy się. Dzisiaj benefis twojej wystawy.
Tak, zgadza się.
Jakbyś zechciała popowiedzieć troszeczkę o tych zdjęciach i przede wszystkim, czy przyłożyłaś swoją rękę również do powstania samego filmu? Czy twoją rolą jakby było obserwowanie tego, co robi Szymon Wróbel i jego ekipa?
To znaczy tak, ja osobiście uważam, że film filmem, zdjęcia zdjęciami. Natomiast ekipa cały czas mnie upewnia w tym przekonaniu, że moja rola w tym filmie jest równie ważna co ich, ponieważ na tym etapie, zwłaszcza na tym etapie, kiedy tych zdjęć filmowych, czyli filmu samego produktu końcowego niejako jeszcze nie ma, to te zdjęcia są bardzo, bardzo ważne, ponieważ to z nich dowiadujemy się, wszyscy naokoło się dowiadują, jak ten film powstaje, gdzie są zdjęcia kręcone. Jednak artykuł napisany, czy to w gazecie, czy na portalu jakimś informacyjnym, w którym jest tylko i wyłącznie tekst, nie rozmawia tak z odbiorcą, jak artykuł, który jest podparty zdjęciami z samego wydarzenia.
Czyli twoja rola to była rola takiej reportażystki, w ten sposób można powiedzieć?
Tak,
Dokumentalistki, może w ten sposób?
moim zadaniem było dokumentowanie tego, co się dzieje na planie, a przy okazji to, co cały czas podkreśla Szymon Wróbel, reżyser naszego filmu, pokazanie tej pięknej scenerii, w której są nagrywane zdjęcia, tych pięknych krajobrazów, przepięknej przyrody, którą mamy okazję oglądać.
Powiedz mi, czy przystępując do pracy, ty już miałaś jakąś koncepcję tego, jak będziesz robiła te zdjęcia, może bardziej na co będziesz zwracała uwagę, czy też to było tak, że reagowałaś na to, co się działo na planie filmowym i twoja praca to była jedna wielka improwizacja?
Z samego założenia to miała być jedna wielka improwizacja ze względu na to, że ja pierwszy raz w życiu miałam okazję być w ogóle na planie filmowym, już nie mówiąc o fotografowaniu planu filmowego. Jak się okazało w trakcie kręcenia zdjęć, było to coś zupełnie innego, co innego, co znałam do tej pory z punktu widzenia fotografa. Tutaj trzeba było strasznie uważać, znaczy do tej pory muszę uważać, bo zdjęcia do filmu, to trzeba podkreślić, jeszcze nie są skończone. Są momenty, w których nie ma problemu, mogę wykonywać zdjęcia, cały czas muszę uważać, jaki kadr ma operator, czy nie przeszkadzam swoją osobą w kadrze, bo jakby nie było, to film jest tutaj najważniejszym tematem całości. Są momenty, kiedy zdjęć mi nie wolno robić w ogóle, w momencie, kiedy są jakiekolwiek ujęcia dźwiękowe, gdzie na planie musi być całkowita cisza i odzywają się tylko te osoby, które biorą udział w danej scenie tego dokumentu. Są momenty, gdzie mogę zrobić zdjęcia z lampą, gdzie mogę robić zdjęcia, ale na przykład bez lampy. I to bym chciała podkreślić, to się strasznie szybko zmienia. To są 3 minuty, kiedy tych zdjęć nie wolno robić w ogóle, potem jest minuta, gdzie te zdjęcia mogę robić, potem jest dosłownie chwilka, kiedy muszę wyłączyć lampę błyskową, po czym za chwilę nie mogę zdjęć robić w ogóle. I trzeba cały czas być na bieżąco, jest to bardzo, bardzo męczące.
Powiedz mi, nie zadałam tego pytania na początku, a w sumie to powinnam. Ty jesteś, można powiedzieć, zawodowym fotografem, fotografem profesjonalistą, czy jesteś po prostu osobą, której pasją jest fotografia? O.
Boję się określenia profesjonalista w odniesieniu do samej siebie. Natomiast tak, zdjęcia jako fotograf wykonuję już od kilku, kilku lat, ładnych kilku lat. Jest to moja pasja życiowa, nie wyobrażam sobie robienia czegokolwiek innego w życiu. Interesuję się fotografią i pod kątem stricte fotografii, czyli robienia zdjęć. Oprócz tego prowadzę kółko fotograficzne, zajęcia w szkole. Niedawno w Bielsku był Worldwide Photo Walk, ogólnoświatowa impreza fotograficzna, którą prowadziłam. Także gdzieś ta fotografia mi się cały czas przewija z różnych stron.
Właśnie o to pytałam, czy to jest również twoja praca zawodowa i czy jesteś z wykształcenia fotografem? Dorota, a to pytanie musi paść w naszej rozmowie. Czy to jest przypadek, że trafiłaś na plan filmowy akurat takiego filmu traktującego o tej akurat konkretnej osobie, czyli o księdzu profesorze Józefie Tischnerze?
Przypadek, nie przypadek, nie wiem, o to trzeba byłoby zapytać Szymona Wróbla, gdy w jego głowie narodziła się koncepcja nakręcenia tego typu dokumentu. W pewnym momencie doszedł do tego etapu, gdzie trzeba było dograć ekipę, zebrać ludzi według niego najbardziej odpowiednich, najbardziej zgranych. No i w tym momencie przyszło mu do głowy, że w sumie tymi zdjęciami byłoby fajnie, gdybym się zajęła ja. Ja bardzo lubię nowatorskie projekty, nawet jeżeli czegoś kiedyś nie robiłam, nigdy nie robiłam, to ja jestem takim człowiekiem, który mówi, tak, pewnie, ja spróbuję, postaram się z tego zrobić coś fajnego, coś dobrego, żeby to w miarę fajnie wyszło. No i tak się skończyło, że jestem.
Nie mogę nie zadać tego pytania, czy postać samego bohatera tego filmu, czyli księdza profesora Tischnera, jest ci w jakikolwiek sposób bliska?
To jest pytanie, które słyszałam już kilka razy. Natomiast sprawa wygląda tak, że u mnie w domu lata, lata temu, ja to pamiętam z okresu nastoletniego jeszcze, postać Tischnera się przewijała, ponieważ mój tata jest wielkim zwolennikiem tej postaci. Natomiast ze względu na mój młody wiek wtedy, to była postać, która gdzieś się pojawiła, po czym zniknęła. Moje zainteresowanie tą postacią było bardzo niewielkie, czego bardzo żałuję w tej chwili, ponieważ widzę, że wiele rzeczy mi umknęło. Mogłam się tą postacią zainteresować, wiele mądrości na pewno by to wprowadziło do mojego życia. Tym bardziej cieszę się, że teraz, kiedy człowiek jest troszeczkę mądrzejszy niż był wtedy, ta postać się pojawiła w moim życiu i to jeszcze w tak interesujący sposób, że to nie było kwestia wzięcia książki do ręki i przeczytania myśli księdza Józefa Tischnera, tylko że mam ogromną, ogromną przyjemność przebywać z Kazimierzem Tischnerem, z najmłodszym bratem księdza, co jest po prostu niesamowite, bo ten człowiek jest po prostu wspaniały i jeżeli kiedykolwiek ktoś będzie mieć okazję spotkać się prywatnie z panem Kazimierzem, to z całego serca polecam bo naprawdę brakuje mi słów.
Potwierdzam, miałam przyjemność spotkać się i porozmawiać z panem Kazimierzem i jeszcze podzielę się tym spostrzeżeniem, że niesłychanie przypomina swojego brata i to, jak wygląda i sposób, w jaki się zachowuje, formułuje myśli, żartuje i tak dalej, i tak dalej.
Była taka sytuacja, pan Kazimierz właśnie przy jednej ze scen, którą mieliśmy przyjemność nagrywać, właśnie sam powiedział, że zawsze mieli pewność z braćmi, że są dziećmi własnych rodziców ze względu na poczucie humoru, jaki ich łączy. Że zarówno oni jako bracia, jak i rodzice mają ten sam typ poczucia humoru.
To są wspomnienia moich młodości, moich lat, powiązane powiedzmy z sentymentem rodzinnym. I to jest takie, że w każdym zdjęciu jest coś dla mnie z życiorysu mojego Józia, mojej rodziny. Każde drzewo, każdy kamień, ale to muszą robić zdjęcia ci, którzy troszeczkę mają takiego bakcyla w sobie, żeby to pokazać i z sercem. I tak jest i ja jestem szczęśliwy.
Powiedział pan, że Dorota zrobiła pana nabóstwo na tych zdjęciach.
No i to jest to właśnie źle powiedziałem. <laughs>
Dorota, ostatnie pytanie. Gdzie można jeszcze zobaczyć twoje zdjęcia? Czy będzie można je zobaczyć, bo my tutaj rozmawiamy w dniu, w którym te zdjęcia prezentowane są po raz pierwszy. Można powiedzieć, że mają swoją premierę, a później będzie można je gdzieś tutaj jeszcze zobaczyć w Bielsku, w Żywcu, w okolicy?
Więc tak, no obecnie, tak jak wspomniałaś, jest wernisaż w Karczmie pod Lotniskiem w Bielsku-Białej. Te zdjęcia będą tutaj do 31 stycznia wisieć na pewno, więc osoby, które nie dadzą rady być na wernisażu, serdecznie zapraszam. Do 31 stycznia można sobie tutaj przyjść i te zdjęcia zobaczyć. Coś, o czym jeszcze warto wspomnieć, to, że jest możliwość zakupu zdjęć tej wystawy i całkowity dochód z tej sprzedaży zostanie przekazany na rzecz Stowarzyszenia Drogami Tischnera, czyli na bardzo szczytny cel. Jeśli chodzi o dalszą prezentację z tych zdjęć, Szymon wspominał, że podczas gdy będzie premiera tego filmu w Żywcu w kinie Janosik, tam również chciałby te zdjęcia w formie wystawy zaprezentować. Kino Ars z Krakowa jest naszym patronem, też jest zainteresowane tematem. Nie wykluczam, że podczas pokazu filmu w tamtym miejscu również te zdjęcia będą pokazane. Czy w dalszym etapie będą jeszcze te zdjęcia gdzieś prezentowane, trudno mi powiedzieć. Mamy profil na Facebooku Jego Oczami, na który też serdecznie zapraszam. Tam są wszystkie informacje na bieżąco. I jeżeli będzie sytuacja, gdzie ten film będzie prezentowany, to na pewno będzie dodana informacja, czy te zdjęcia będą, czy nie będą i jak to będzie wszystko wyglądać.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję serdecznie, pozdrawiam.